Dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną DemoGames, zwany na Minecrafcie Demo Studio.
Hello.
Link do demo macie oczywiście w opisie, a to dlatego, że Demo też dołącza do drużyny Gamma. Jak widzicie, osoby, które są na live, bo odcinek jest nagrywany na live, wiedzą o pewnych rzeczach szybciej, dlatego nie zapomnijcie zostawić suba z dzwonem, żeby nic was nie ominęło. Także wpadajcie też do demo, bo też coś tam mam nagrać z demo, zobaczymy, co będzie. No i dzisiaj, moi drodzy, demo mnie namówił pierwszy raz na TNT Games, TNT Runs.
Tak.
Zobaczymy, jak mi pójdzie, bo jak wiecie, no to są elementy parkura, a ja jestem gówno parkour. Dlatego biorę sobie Demo Lamusa do współpracy.
Tak.
<laughs> Dobra, zaczynajmy.
Okej, TNT Run. Możemy zaraz w Berka też pograć, nie wiem, czy w Berka tutaj grałeś.
Nie, ja wiesz, że głównie na Luckpixelu, najczęściej w tego.
W Bedwarsy, tak?
W Bedwarsy, Skywarsa czasem. No i
To mordo, to ty nie wiesz, co tutaj jest dobre, chłop.
a co jeszcze ten taki tryb, co masz tego, z zombiaczkami.
Mam tyle trybów do pokazania. Co? Zombies czy Blocking Dead?
Co tak musisz po mapie chodzić i je wybijać.
I wybija się. No to to jest ten, to jest Zombies.
Serio?
One są w takich okienkach, nie? Te zombiaki.
No, powiedzmy, no.
Tak, no to jest Zombies.
Tyk, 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 tyk.
W Blocking Deada też możemy zagrać, tylko tam teksturpaka trzeba pobrać. Tam automatycznie się pobiera. Więc nie wiem, czy ci zlaguje live'a wtedy, czy nie.
Ej, co? Ej, czemu mi tu zlago... Serio?
Co jest?
Coś mi...
<laughs> Już umarłeś.
Ej, ale najlepsze jest to, że skaczę sobie legitnie i nagle coś mi zlagowało i wiesz, spadłem.
No. Oj, oj.
Bo z pierwszej pozycji jak spadłem, to spadłem, bo zrobiłem głupi błąd, bo biegłem trochę za tobą.
Tutaj masz double jumpa tak samo, że jak dwa razy użyjesz spacji, to jakby skaczesz wyżej.
Okej, dobra, zobaczymy, jak idzie Demo Studio.
Pa, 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 pa.
Jakby co, akurat jestem tuż nad tobą.
Spoko.
Jak ci gościu po piętach dreptał.
Co, widziałem. Doskoczę sobie tutaj. I tak jak tam już mało ma.
On jeszcze na górze skacze dzielnie.
Tak?
No, jeszcze jest. Jest nad tobą. O, spadł. Na twój poziom. Ty, ale tam jeszcze jednego ziomka widziałem wyżej.
Oj.
Spadłeś?
Tak, na niższy jeszcze.
Dobra.
Bo jeszcze...
Oj, dobra. Czekaj.
Tak się prawie uratowałeś.
Naprawdę? Tak, właśnie TNT mi się odsunęło ten, czy no, usunęło przy tym, jak ja koło tego byłem, nie? Szkoda.
Widziałem to, widziałem. Dobra, no nie oszukujmy się. To się raczej na odcinek pełny nie nadaje, więc spróbujemy jeszcze raz.
Tak.
Znaczy nie no, pewnie znając mnie to wrzucę, tylko tam utnę kawałek czy coś, zobaczymy.
Spoko, spoko. Jeszcze tego berka pogramy, bo to też samo jest związane z TNT. Tam będziesz musiał generalnie podawać TNT innym ludziom i będziesz musiał uciekać.
A, dobra, wiem co to za tryb.
To jest też nawet spoczko właśnie.
Dobra, ilu nas tutaj jest? 24.
Tak.
Moi drodzy, zatrzymujecie teraz, w komentarzach piszecie informacje, które miejsce zajmę. Waszym zdaniem. Cyk, cyk. Aha, okej. No dobra.
To już spadłeś na dół?
No raczej.
Okej.
Ale jakiś gościu spadł jeszcze niżej. A, tutaj mam ograniczoną też liczbę tych double jumpów.
Okay. Double jumpów? Tak. Masz ograniczoną liczbę. Tam ci na prawo na scoreboardzie pisze, ale raczej wiesz.
Tak, wiem, widzę. Hop.
To ty już zginąłeś, czy...
Nie, jeszcze nie.
Wow.
Ej, już zostało 14. Jestem w najlepszej 14.
Cześć.
12. O, dziewiątce!
O.
Dziewiąte miejsce! Ej, nie no, w sumie nie jest źle, jakbym potrenował. Bo tu jeszcze trzeba mieć... Tutaj trzeba mieć jakiś pomysł na taktykę. A nie biec przed siebie na pałę, jak to ja zazwyczaj mam w tendencji. Gdzie ty jesteś? A, widzę cię, widzę cię. Dobra.
Ja tutaj skaczę.
Miałeś chwilowego takiego laga, że myślałem, że już spadniesz.
Tak.
Ile masz tych? Zostało 3 graczy, jesteś już na podium, chłopie. Walcz.
Wow. Wow. Mam jeszcze 3 double jumpy, nie?
No.
Więc może się coś uda ugrać.
Jeden gościu jest nad tobą, jakby co.
Tak?
Tak.
Dosłownie nade mną, czy...
Dobra, przeszedł na środek i tam ten.
Czy ja go będę widział? Gdzie ten gościu jest? O, damn, tu.
Nie!
Spadłeś?
Tak, spadłem.
No niestety.
Znowu mi się koło tego, koło nogi. Nie stałem na tym bloku, ale po prostu już mi się od razu pod nogami odsunął, nie?
Ej, ale co ciekawe, tamtych ziomków nie widzę teraz. A, widzę teraz. Jeden jest piętro nad tobą. Był.
No, bez kitu. Ale on tutaj dużo, dużo jeszcze tego ma.
Teraz spadł.
A tamten? No, też jakby się postarał, to byłby dobrze ten. No właśnie.
No nieźle. Ej, ale drugie miejsce zajęłeś ostatecznie.
A, to musiał ktoś wyjść. <laughs> W takim razie.
To dzięki temu zająłem ósme miejsce, nie dziewiąte.
Wow!
<laughs> Jest moc! Moi drodzy. W ogóle nie wiem, czemu tutaj na Luck Pixelu zniknął mi właśnie skin. O, teraz się pojawił. Moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i subika. Również wpadajcie do mojego gościa, czyli do DemoGames. I słuchajcie, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jaki chcecie, w jakim trybie chcielibyście mnie zobaczyć. Może wezmę tutaj sobie jakiegoś nauczyciela albo DemoGames, albo MaYniiego, albo Alligatora. Także piszcie mi. Możecie napisać też, kogo proponujecie mi jako nauczyciela. No bo sami wiecie, jaki jest mój poziom, a jaki ich. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć, cześć!